Wojciech Dróżdż, witam Państwa w pierwszym listopadowym programie w szerszym kontekście. Listopad kojarzy się ze słotą, czasami ze smutkiem, ale niekoniecznie. Bywa też radosny i kolorowy. Pewnie o tych kolorach dzisiaj trochę porozmawiamy. A naszymi gośćmi są Grzegorz Witkowski, dyrektor Liceum Ogólnokształcącego Mistrzostwa Sportowego w piłce siatkowej w Pile.
Brawo, super.
<laughs> Udało się, długa nazwa.
<laughs> Udało.
I Sławomir Wegner, właściciel szkoły tańca Bizon.
Bardzo miło, dzień dobry.
Cieszę się, że dotarliście. Dlaczego kolorowo? Dlatego, że chciałbym porozmawiać z Wami o cheerleadingu, cheerleaderkach. To jest taka akcja, która zawsze kojarzy się z kolorami, z radością, z tańcem. I nie bez powodu ten temat tutaj wyciągamy, ponieważ Szkoła Mistrzostwa Sportowego, która w Pile już kilkanaście lat funkcjonuje, chce otworzyć nową klasę, prawda?
Dokładnie tak. Oczywiście rozpoczynamy to wszystko w tym roku i autostrada przygotowań ma swoje imprezy, które mają jak gdyby rozpropagować w Pile ten pomysł, a klasa w nowym roku szkolnym 26-27, no miejmy nadzieję, że zaistnieje na mapie i będziemy jedną z pierwszych szkół w północnej Polsce.
No brzmi to bardzo atrakcyjnie, ale domyślam się, że potrzebne są pieniądze na rozkręcenie takiego, w cudzysłowie, interesu. Macie już fundusze, żeby to wszystko mogło wystartować?
Liceum jest publiczną placówką. Liceum, które od lat pracuje z młodzieżą, jeżeli chodzi o siatkówkę, koszykówkę. Osiągamy przecież ogromne sukcesy jako szkoła, jako ośrodek, który jest w programie siatkarskich ośrodków szkolnych. Za tym idzie refundacja z ministerstwa.
Czyli ministerstwo będzie pomagać.
I ministerstwo, i tu właśnie była cała praca, która przez rok zaprzątała dosyć mocno wiele osób, począwszy od Wydziału Oświaty Powiatu Pilskiego, Zarząd Powiatu Pilskiego, Polski Związek Cheerleadingu, Ministerstwo Edukacji, Ministerstwo Sportu, żeby programy dla szkół ponadpodstawowych, szkół mistrzostwa sportowego były wpisane w program szkolenia i oczywiście uczniowie mieli refundację, którą każdy uczeń otrzymuje na poziomie szkoły.
Czyli to już też ten, powiedzmy, podstawowy element.
Grzegorzu, udało się tę ścieżkę wydeptać, czy też nadal ją wydeptujecie. Wspomniałeś o autostradzie, ładna przenośnia. No właśnie, ale Sławomir Wegner to jest, można powiedzieć, alfa i omega od tańca w Pile, bo Grzegorz Witkowski to bardziej siatkówka. Więc nie bez powodu jesteś tutaj, nie tylko dlatego, żebyś wypowiedział się na temat tańca, ale też powiedział, jaka jest twoja rola w tej szkole, bo wiem, że nie tylko będziesz doradcą, ale będziesz mocno zaangażowany w całe przedsięwzięcie.
Tak, no przede wszystkim pierwsza rzecz, jak otrzymałem telefon od Grzegorza i z pomysłem, zaproszeniem mnie do siebie, bo ma dobry, fajny pomysł, więc jak przyjechałem i dowiedziałem się o pomyśle, w ogóle o wykreowaniu takowej klasy, to mi się aż uśmiechnęła buźka, bo mówię, no bo to w końcu coś będzie z tym tańcem, czy to cheerleading, czy ogólnie z sferą taneczną, będzie wyżej niż placówki prywatne, że to jednak szkoła zacznie przy czteroletnim
Mhm. Nauce?
nauce, tak to jest, przy nauce będziemy mieli móc pracować z młodzieżą, kreować je tanecznie, nie tylko tanecznie, co otwiera im wachlarz pracy na przyszłość po szkole, także naprawdę jest to super. A że ja z tańcem jestem tu w Pile już od nastu, 10 lat, więc bardzo jest mi miło, że będę mógł włożyć w swoje jakieś tam doświadczenie, czy to taneczne, czy metodyczne, czy pedagogiczne dla tych uczniów.
No, wiem, że twoja szkoła specjalizuje się w tańcu trochę innym, bo cheerleading, no...
Ale też jest hip-hop cheerleading.
Aha.
Dlatego tam jest, bo ogólnie w cheerleadingu też jest właśnie hip-hop, odmiana hip-hop cheerleading, potem jest ten sam cheerleading, bo to nie tylko są wyrzuty, podnoszenia i tak dalej, ale tam też dużo wiąże się z tańcem.
U was? Rozumiem. Taka odmiana. Mhm.
Tylko że ja nawiązuję też do tego, że w tym cheerleadingu będzie tak, że ten taniec będzie wszechobecny i jak skończy uczeń to liceum, to czwartą klasę, to będzie miał wachlarz pracy otwarty wszędzie, gdzie będzie mógł iść, gdzie będzie jakakolwiek sfera taneczna, czy to w domach kultury, czy to w różnych innych, jako animator.
Jako animator na przykład.
Właśnie, to jest po prostu piękne. Ja sam będę chwytał jakieś takie właśnie rodzynki, czy czasem też nie zatrudnię u siebie, bo to jest naprawdę bardzo dobra autostrada do rozwoju dalej, co się będzie działo z daną osobą.
Mhm. Grzegorzu, wspominałeś o tym, że trzeba było wydeptać tę ścieżkę. Co już zrobiliście? Co jeszcze zamierzacie? I czy rzeczywiście możemy powiedzieć, ta klasa we wrześniu na 100% będzie otwarta?
Ja może przewrotnie zacznę od samej genezy. To jak pięknie powiedziane, mamy przepiękną polską złotą jesień, ale rok temu była pochmurna akurat pogoda
Cały czas było szaro, rzeczywiście.
i były takie szarugi. Oczywiście w swojej szkole mam gabinet taki, że widzę swoich pracowników, są to panie, bo szczególnie w szkołach na tych poziomach administracyjnych są to panie. I przychodzę patrząc na tą szarugę, słuchajcie, i to co to już padło, jakbyśmy coś wprowadzili kolorowego, coś pięknego takiego powiązanego z rytmem, ze sportem i otworzyli klasę cheerleadingu. Nie trwało to 3 sekundy, dziewczyny zachwycone i zacząłem powoli, powoli, punkt po punkcie ruszać. Znaleźć stronę Polskiego Związku Cheerleadingu, znaleźć szkoły ewentualnie w Polsce, które już mają. Okazuje się, że w Warszawie jest takie liceum pod patronatem Polskiego Związku Cheerleadingu, ale nie jest w programie jeszcze normalny jako ministerialna szkoła. I punkt po punkcie oczywiście musiałem się zapytać w swoim jednostce prowadzącej, czyli Wydziale Oświaty. Powoli każdego trzeba było przekonać.
Przekonać. Zastanawiam się tylko, przepraszam, że wejdę w zdanie, czy gdyby twoje koleżanki z pracy powiedziały, nie, nie, to zły pomysł, czy to wszystko by spaliło na panewce?
Nie do końca, bo ja jestem zaprawiony w bojach nie tylko z cheerleadingiem, ale tak jak wspomniałeś, z siatkówką, z koszykówką. No wiesz, że Piła jest znana z żużla i z siatkówki w całej Polsce, no bo dla nikogo nie jest tajemnicą, że no ja jestem oczywiście łodzianinem i wiedząc o Pile, że jest mocna siatkówka, wylądowałem tu w dawnych, dawnych latach, kiedy zaczynałeś jeszcze jako bardzo młody redaktor. <clears throat> Natomiast chodzi o to, że bez ludzi z pasją, ludzi, mówię tutaj o trenerach, ludzi prowadzących zajęcia, będących z tą młodzieżą, nic byśmy nie osiągnęli.
Mhm.
I takich pasjonatów, i stąd pomysł, telefon do Sławka, bo bez niego bym nie ruszył. Nie tyle dziewczyny, ile zobaczyłem te iskierki w oczach Sławka, a to są dziesięciolecia jego pracy.
Mhm.
Rozbujał piłę w rytmach ulicy od dziesięcioleci i nadal pokazuje to nie tylko ogólnopolskie wydarzenia, ale światowe, bo przecież miał instruktorów z pierwszych stron i z największych stadionów świata.
I nadal buja.
Więc dlaczego nie?
Wiele osób się zapyta, dlaczego Piła jako ośrodek, jako szkoła jesteśmy jedną z najlepszych w Polsce w siatkówce, gdzie siatkówka jest no, potęgą w Polsce, wymieniając tu miasta ogromne, tak jak Warszawa, Gdańsk, Rzeszów, Jastrzębie. A my jesteśmy jako młodzieżowa siatkówka bardzo wysoko, no nie wspominając oczywiście o dawnych czasach Final Four, czy kobiet będących w Tauron Lidze, czy teraz w pierwszej lidze dziewczyny, czyli cały czas się kręci. Stąd pomysł, stąd człowiek z pasją i robiący, no to ruszamy. Jak dostałem już energetycznego bodźca, no to działamy dalej. Okazuje się, że mój telefon do prezesa Polskiego Związku, pierwszy Polskiego Związku Cheerleadingu, trwał 1,5 godziny.
Oj, oj, oj. Ucho zabolało.
Ale nie tylko, ale serce mi zaczęło lepiej bić. Uśmiechnęła się buzia, bo akurat wpisuje się mój pomysł w propagowanie ogólnopolskie. Mało tego, cheerleading rozwija się nieprawdopodobnie szybko w całej Polsce. Jest to dyscyplina, która jest zapisana w Komitecie Olimpijskim. Będzie dyscypliną pokazową w Los Angeles.
O!
Możliwe, że przełoży się to na następną olimpiadę, że będzie już konkurencją olimpijską.
Ale z tego co wiem, na pokazowej też medale rozdają.
Oczywiście, że tak. Wiadomo, że są Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy, są puchary, są turnieje międzynarodowe. Polski Związek nawiązał kontakty z Tajwanem, z międzynarodowymi organizacjami. Oczywiście geneza, że w Polsce zaczął, no to właśnie od prezesa się dowiedziałem, że, bo to jest prezes, no to tak oczywiście na marginesie, były mistrz świata w tańcu towarzyskim, który spędził wiele lat w Stanach. Zobaczył ten ogrom w Stanach Zjednoczonych.
Mhm.
Dlaczego ma w Polsce się nie udać?
No właśnie, bo cheerleading głównie ze Stanami się kojarzy. Dyrektorze, bo <laughs> wiem, że Grzegorz Witkowski potrafi ładnie i długo opowiadać, ale nie zapominajmy o drugim gościu, więc ja jeszcze do tego wątku wrócę, bo pamiętam, o co cię pytałem i to pytanie ma ciąg dalszy. Czy taniec rzeczywiście jest traktowany jako sport z twojej perspektywy? Bo tutaj mówimy, czy cheerleading to sport, a czy ty jako tancerz, zawodowy tancerz, masz takie przeświadczenie, że uprawiasz dyscyplinę sportu, czy to jest bardziej artyzm?
I teraz odpowiem tak dwojako troszkę. Jeśli chodzi o kulturę hip-hop, to dla mnie jest to artyzm, kultura, sztuka.
Sztuka. Mhm.
Zawsze od tego się wywodziłem i zawsze jakby to wspieram. Ale patrząc z perspektywy to, co się dzieje teraz na świecie i ogólnie wszędzie, zawsze powiem, że sport Sportem też jest taniec. I czy nawet hip-hop, jeśli ja tańczę z dziećmi, ja mam 50 lat, więc no, cieszę się, dziękuję bardzo, ale i też jestem cały czas jestem w ruchu i cały czas tańczę, więc dla mnie ten sport taneczny mi pomaga mocno.
Mhm. Nie widać.
Tak samo Grzegorzowi pomaga, bo też jest aktywnie i w sporcie, tak samo ja, więc naprawdę bardzo pomaga ten sport i ten taniec mogę powiedzieć, że jest to sportem.
Mhm. Jest sportem.
A patrząc jeszcze, jeśli chodzi o kulturę hip-hop, to breaking przecież był we Francji na olimpiadzie.
Ostatnio, tak, 2024.
Ostatnio, tak jest, jako pierwsza ta cheerleading, jak wejdzie na salony olimpijskie, no to będzie coś niesamowitego. Oczywiście do tego czasu trzeba długą, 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 długą drogę, żeby znaleźć się na olimpiadzie, bo to, żeby wejść do olimpiady, trzeba przejść różnego rodzaju mistrzostwa świata, Europy, to, tamto, jakieś osiągnięcia, żeby dopiero się na olimpiadę dostać, tak jak to było w breakingu, żeby nasi Polacy mogli się dostać na olimpiadę, musieli przejść pewien wachlarz innych zawodów, rangi olimpijskiej, żeby dostać się na olimpiadę.
Mhm. Pozdobywać punkty.
Dlatego więc jakby jest to, ale to, co się będzie działo u nas w Pile, nasze miasto jest jakby kolebką siatkówki, a powiem też tańca, bo jednak każdy wie, że w Pile jakby z otoczenia tanecznego, że jest w Pile hip-hop, bizon i tak dalej.
Tak, taniec towarzyski przecież sportowy.
Towarzyski właśnie, siatkówka też.
Mhm.
Kiedyś był notabene żużel, prawda? To też przecież była piła.
No jest.
No jest.
Odradza się, ale był kiedyś najmocniejszy w Polsce.
No odradza, właśnie, ale był najmocniejszy. Dlatego stwierdzam, że nasza piła naprawdę rośnie w wielką, wielką potęgę czegoś, czego inne miasta mogłyby nam pozazdrościć.
Grzegorzu, wrócę do tego wątku, który poruszyłem, trochę odbiegliśmy od niego, co już udało się zrobić? Bo wiem na przykład, że było duże szkolenie, duże i też spotkanie, które zostało zorganizowane pod koniec września.
Jeszcze wrócę po kolei te kroki, które były, ponieważ dla nas było bardzo ważne i tutaj jako światowo, żeby to zaistniało w Ministerstwie Edukacji.
Mhm.
Byliśmy u pani minister Lubnauer tutaj w większym gronie, ale razem też ze Sławkiem. Trwało to 3 minuty. Droga do Warszawy troszeczkę dłużej trwa i wiemy, że jest tam powiedzmy 5-godzinna samochodem. Pani minister nas przyjęła bardzo serdecznie, ale w 3 minuty powiedziała, no to jest doskonały pomysł, ja tylko czekam na takie pomysły.
Możecie liczyć na wsparcie.
I proszę zrobić po kolei, tak? Trzeba do Ministerstwa Sportu złożyć to, to, to i działamy.
Świetnie.
I to było po stronie też Polskiego Związku Cheerleadingu. Złożyli odpowiednią dokumentację. Musieliśmy czekać na odpowiedź i program do czerwca, dlatego nie robiliśmy tego na hura w maju 2025, żeby uruchomić od teraz, od tego roku szkolnego, tylko spokojnie.
Już teraz.
Mamy jak się przygotować, przygotowujemy punkty Tego roku, czyli poprzez, za chwilę co powiem, cheerleading to sport, konferencji licencyjnej, pokazów na bazie już naszych uczniów z Piły i dzieci z Piły, targi edukacyjne, nabór i ruszamy wtedy z klasą z cheerleadingu w roku 26-27.
Pewne to jest.
Pewne, no to będzie,
Będą chętni.
jak zrozumieją.
Jak rodzice.
Jak zrozumieją. Tak. No i dla mnie i bardzo się z tego cieszę, że od początku Sławek czuje taką potrzebę, bo słuchajcie, no świat jest złożony z muzyki, z tańca, to jest najstarsze kultury.
Śpiew, prawda?
Śpiew to jest porozumienie, nie musimy znać języka, nie musimy znać innych kultur, a porozumiewamy się tańcem, porozumiewamy się muzyką.
Muzyką, zgadza się.
W czteroletnim cyklu nauczania, okej, jest to bardzo poważna dyscyplina cheerleading, bo składa się z elementów gimnastyki sportowej, gimnastyki artystycznej, akrobatyki, ale ci ludzie muszą mieć poczucie piękna, tańca, tego wewnętrznej duszy.
Akrobatyki.
Przecież w tańcu współczesnym my siadamy nawet jako laicy, jesteśmy zachwyceni ruchem.
Mhm. Nawet jak się nie znamy na tym specjalnie.
Jak się nie znamy, wiemy, co trzeba przekazać.
Tak.
Dlaczego ci młodzi ludzie nie mają wyrazić siebie w tańcu? W czteroletnim cyklu? Fajnie. Będzie przepięknie, że będziemy mogli im pokazać coś innego, alternatywę do tego, co no niestety ich zajmuje. No ja jestem dumny z mojej młodzieży w liceum, no bo mają taką ilość zajęć, bo liceum mistrzostwa to jest ogromne obciążenie, bo poza normalną dydaktyką to jest no, mnóstwo zajęć sportowych, specjalistycznych, czyli alternatywa dla tańca, dla ruchu.
No właśnie, a tutaj ile będzie godzin, tak?
Ale myślę, przepraszam, ale myślę, że trzeba dodać też to dla rodziców, bo to też rozmawialiśmy nieraz z Grzegorzem, że to jest normalne liceum ogólnokształcące.
Właśnie. To jak to wygląda godzinowo?
I właśnie, no i teraz nauka, zaraz tu Grzesiu powiesz, jakby nauka, jakby mamy ten czteroletni cykl nauczania, tak, do matury się przygotowujemy, normalnie mamy maturę, z tego matematyka polski, te wszystkie rzeczy, tylko masz teraz, kończąc tą klasę, ma się już ten dokument, że się już skończyło z pewnymi zasobem już pracy, wiedzy i tak dalej.
Przygotujemy się do matury. Mhm.
I to jest ta furtka otwierana się, już nam się otwiera furtka na przyszłość, co się będzie działo.
Żeby pracować.
A teraz Grzesiu powiedz, no właśnie.
Mhm. Godzinowo, właśnie.
Liceum jest normalnym liceum ogólnokształcącym. Tak jak mamy Marii Curie Skłodowskiej, jak mamy drugie
Czyli jest wymiar godzin, które trzeba zrealizować.
Tak jest.
liceum kończące maturą, czyli okres czteroletniego cyklu nauki w szkole ponadpodstawowej. Ja jestem dumny z mojej młodzieży, że przy tak ogromnym obciążeniu matura 25 w 100% zdana. Jesteśmy jedną z najlepszych szkół w Wielkopolsce, jeżeli chodzi o naukę, nie mówiąc o sporcie. A proszę sobie wyobrazić, że uczeń szkoły licealnej, no to jest w granicach 36-38 godzin dydaktycznych średnio. Do tego dochodzi 16 godzin zajęć sportowych, czyli mamy ponad 4, jak ten młody człowiek, on tygodniowo wykonuje przeogromną pracę porównywalną, no nie wiem, no każdy ma 40-godzinny tydzień pracy, oni ponad 40, a do tego jeszcze weekendy, gdzie są mecze, gdzie są sparingi, gdzie są turnieje, gdzie są obozy.
No i tu mamy sporą dawkę. Młodzi mają siłę i chęci.
Ale do czego, że wiadomo, że my robimy monitoring już od najmłodszych lat, tak, przez minisiatkówkę w klasach drugich, trzecich, czwartych szkoły podstawowej, przez młodzika szósta, siódma, ósma klasa. Czyli ten młody człowiek przychodzi. To jest moje marzenie i znów pomysł tutaj dla Piły, no bo liceum będzie tą jak gdyby czubkiem góry lodowej, ale jeżeli to pokażemy, no to jest dla rodziców piękna sprawa. Pracujmy w szkołach podstawowych, pracujmy z tą
Podstawowy.
Czyli można pójść dalej, rzeczywiście.
młodzieżą. Przecież w 70-tysięcznym mieście, jakim jest Piła, nie wierzę, że praca Sławka, który wypuścił tysiące dzieciaków fajnie przygotowanych rytmicznie, przygotowanych z muzyką, z tańcem, obojętnie na jakim poziomie, ale coś pokazali. Jeżeli z tego ogromu będzie 5%, 3%, że wejdą do liceum, utrzymają, pokażą się przez 4 lata, że taniec, tak jak mówiliśmy, no cheerleading ok, bo tu jest no, jednak no, najbardziej pomocny jest Polski Związek Cheerleadingu. To nie ukrywam, że no, ich praca, ich pomoc no, będzie stanowiła. Ale tacy ludzie jak Sławek, ludzie, którzy on już nauczył, będą mogli się zaangażować. I to, co powiedziałem, pokazać piękno muzyki i tańca.
No i to jest bardzo, bardzo budujące. Sławku, czy ty już rozesłałeś wici wśród swoich?
Oczywiście, no właśnie.
I co, są chętni?
No właśnie, po rozmowie z Grzegorzem rzucę tak temat taki właśnie w grupie, gdzie jest, już są licealiści, ale też jeszcze są ósmoklasiści, nie? No jak powiedziałem o tym i powiedziałem o pomyśle, to las rąk, las rąk.
Tak. Oczy się otworzyły szeroko.
O, a i mało tego, czemu ja skończyłam ósmą klasę, na przykład mówi jedna, albo dwie, trzy. Ja mówię, to ja specjalnie może przykibluję, żeby zostać na dłużej.
<laughs>
Wiecie, o co chodzi, więc naprawdę to są...
Mhm. Jest chęć.
Będzie i ja myślę, że tak jak patrząc po młodzieży, no nam brakuje pewnych nowinek u nas w Pile, no. To jest coś nowego. Nie bójmy się nowych rzeczy.
Odważnego.
Właśnie, idźmy z duchem czasu, z duchem czegoś, co nam pokaże, że to będzie coś wspaniałego. Przecież to nie tylko jest czy taniec, dobra, taniec czy leading, ale my będziemy mogli na siatkówce występować.
Mhm. No właśnie, czasami Wronki przyjeżdżały, a przecież mamy, będziemy mieli swoich.
No właśnie, no oczywiście, że tak. Będziemy mieli swoich i nie musimy na przykład prosić się o kogoś. Będziemy mieli grupę powiedzmy, no, półzawodową cheerleadingu, będą mogli nam obstawiać mecze, czy to siatkówki, czy koszykówki, jakkolwiek, czy nawet na żużlu, no wiecie o co chodzi, no to jest wachlarz pracy, wachlarz pomysłów z taką młodzieżą.
A jak byś zrobił, biorąc pod uwagę już twoje wykształcenie, przygotowanie, nabór do takiej klasy? Gdyby było więcej chętnych niż miejsc, będą jakieś testy?
To może ja, bo to
To tu może właśnie, bo tu
Tak?
jest wszystko ustawowo.
Są przepisy, które to regulują.
Są przepisy, bo tak jak do mnie, do szkoły z siatkówką, ktoś przychodzi i mówi, ja lubię sport, chodzę ten...
Mhm. Chcę i chcę.
No nie jest tak, tak?
Nie jest.
My musimy w okresie od ostatniego tygodnia kwietnia przez maj, bo tam wchodzą egzaminy ósmoklasisty, więc zrobić testy. I tu jest, i tak, i ponieważ no, my jesteśmy już na takim poziomie, że 80% młodzieży my mamy spoza Piły, tak?
To się w Pile robi, te testy, biorąc pod uwagę siatkówkę? Mhm.
I przyjeżdżają młodzież ze Stargardu Gdańskiego, z Bydgoszczy, z Torunia, z Krotoszyna, z Poznania. I tak jak właśnie było powiedziane, trzeba zobaczyć. Niektórych my znamy, bo prowadzimy kadry wielkopolskie, prowadzimy kadry regionalne. To my znamy tych uczniów przyszłych czy zawodników, i czy to jest żeńska, czy to jest męska, ale muszą przejść testy, za które dostają punkty, bo punkty z egzaminu ósmoklasisty też go warunkują, ustawiając do przyjęcia. Jeżeli będzie taka możliwość, że będzie bardzo dużo młodzieży chciało przyjść do klasy, no też ustawimy i też ustawimy jakąś pułap do przyjęcia.
Pułap.
No niewątpliwie no tutaj będę prosił fachowców i o ocenę, no bo to będą takie elementy zarówno z motoryki, jak i z rytmiki, jak i z koordynacji ruchowej, gibkości i tych innych elementów.
gibkości pewnie też, tak, oczywiście.
I to kończy się punktacją po egzaminie ósmoklasisty i w lipcu, mniej więcej w pierwszym tygodniu lipca, muszą być wywieszone listy przyjętych do szkoły, no i ewentualnie, żeby miały dzieciaki możliwość, ewentualnie, czy to jest pierwszy wybór ta szkoła, że do innej szkoły, no bo to, no to jest poważna sprawa, to co Sławek powiedział.
Jeszcze jakieś roszady. Mhm.
Rodzic musi mieć świadomość, że ma poukładane to, że to dziecko, które pracuje, no powiedzmy u Sławka tam w tych młodszych rocznikach, klas czwartych, piątych, że ta praca to nie jest tylko ten rok czy tam 2 lata, ale on niech się rozwija, niech się rozwija tanecznie, bo ma perspektywę pójścia do dobrego liceum, skończenia liceum, otworzenia sobie furtki na studia i wszystko u siebie.
I to wszystko u siebie, w domu.
Rodzic nie płaci, nie wysyła, tak?
To jest na pewno ważne.
Mamy w tej chwili państwowa, mamy uczelnię w tej chwili w Pile.
Bo szkoła jest państwowa i to jest istotne.
Ja już mówię, wielokrotnie rozmawiałem z rektorem, no i tylko czeka na naszą młodzież. Tak. I Zależy na to, dlaczego mamy nie otworzyć pod egidą AZS
ANS.
I zobaczcie, że nikt nie ucieknie z Piły.
ANS i nikt nie ucieka z Piły. I to jest
To byłoby ważne.
To bardzo ważne.
pomysł, i to jest pomysł.
Tak, tak, tak.
Rodzice nie wydają pieniędzy, dzieci zostają tutaj.
Nasze pokolenie rzeczywiście uciekało do Poznania i tam zostawało.
Jest wachlarz fantastycznych kierunków na studia. Szkoła przygotuje, pójdziesz z maturą, masz pootwierane drzwi.
Sławku, cały czas w głowie takie pytanie mi się pałęta do ciebie, co z chłopcami? Cheerleading to przede wszystkim dziewczęta, to się kojarzy, to muszą być dziewczęta. A panowie?
No właśnie chciałem dodać, też chciałem, że jednak to też jest dla chłopców, bo na przykład jak ja teraz nawet oglądałem sobie, jak już człowiek gdzieś tam myśli o tym cheerleadingu, słucha, ogląda gdzieś tam nawet na telefonie, to jakby niechcący tak mi się pokazuje.
Mhm.
I teraz właśnie widziałem chłopaków, którzy wyrzucali dziewczyny. To też jest dla facetów.
Mhm.
To też jest, oczywiście oni są jakby tą bazą,
Jest. Bazą. <laughs> Siłową.
tak, siłową podnoszą, wyrzucają i tak dalej, ale też oni pracują.
Czyli tu nie trzeba się wstydzić.
Oczywiście, że no przecież jasne, że tak.
Bo ja jestem chłopak, to gdzie ja tam będę do cheerleadingu, będą się śmiać ze mnie.
No ja, no przecież no nie. To jest praca fizyczna.
Mhm.
Oni są zbudowani, oni są naprawdę tężni młodzi ludzie, którym naprawdę to pomoże, bo teraz naście tysięcy razy podnosić dziewczynę i wyrzucać do góry, no to przecież to wszystkie mięśnie pracują i tak dalej.
Mhm. Ogromna siła.
Ale nawracając tu jeszcze do Grzegorza, co Grzesiu powiedział. Patrząc na te właśnie, a propos te wszystkie testy przed wejściem do klasy licealnej, tutaj jest teraz sprawdzian dla WF-istów szkół podstawowej, żeby oni też zwrócili uwagę na to, że trzeba dzieci rozciągnąć, trzeba różne takie rzeczy w tych szkołach podstawowych dzieciom też wprowadzać, bo to jest bardzo ważne.
Aplikować? Mhm.
Ja widzę, nie ujmując tu nikomu, że nawet dzieci nie potrafią przewrotu w przód zrobić. To jest naprawdę niesamowite dla mnie.
Niepokojące.
Oczywiście, że tak. Ja wiem, że dzieci się boją niektórych i tak dalej, bo ja patrząc na dzieci w wieku od czwartej klasy, czy tam trzeciej klasy, drugiej, no dobra, drugiej, trzeciej, czwarta w górę, to się boją, starszaki też boją się robić przewrotu.
A u ciebie takie zajęcia też są?
No tak, ja mam, oczywiście, bo że my też mamy akrobatykę u siebie, więc jakby mamy to wszystko w jednym, tak jest.
W przypadku tańca? Zespolone.
I patrząc na moje rodzone dzieci, Marysię i Antosie, to one czaskają festę, bo one są w tym cały czas, prawda?
Mhm.
Ale gdzie indziej, i dlatego mówię, to byłoby się pięło wszystko od dołu aż do góry. I to jest piękne przygotowanie naszych dzieci, gdzie teraz to jest ta era smartfonowa, to jest po prostu coś niesamowitego.
Słuchajcie, panowie, powoli kończy nam się czas, więc myślę, że tak, nie spodziewałeś się.
No, moglibyśmy gadać i gadać, nie?
No bo to taki temat, dopiero żeśmy się rozkręcili, bo ja jeszcze...
Temat jest bogaty, a ja za chwilę usłyszę w uchu kończysz, kończysz i już nie będzie żadnego argumentu, a ponieważ jest jeszcze marginesik, to proszę was o jedno zdanie podsumowania. Można do tej kamery powiedzieć, na przykład do rodziców jakąś odezwę Grzegorzu, panie dyrektorze, przesłać.
Ja już wspominałem, Odważnie, rodzice, patrzcie w przyszłość swoich dzieci, realizują niech swoje pasje, marzenia, czy to jest taki, czy inny sport, ale mamy w Pile naprawdę ludzi, tak jak Sławek, czy tak jak liceum, na skalę ogólnopolską.
Grzegorz?
I to trzeba podkreślać, że w konkurencji z dużymi miastami, tak jak padło tu pytanie, no finanse, no zawsze są finanse, ale w Pile robimy to naprawdę dobrze.
I to jest piękna puenta od strony dyrektora. To zapytamy jeszcze stronę taneczną. Sławku.
Ja już wcześniej powiedziałem, tutaj rodzic decyduje też, jakby ma tą jakby sferę wyprowadzenia dziecka gdzieś z domu do nauki. To, co Grzegorz powiedział, rodzic musi przedyskutować to z dzieckiem swoim, co chce robić dalej. Mnóstwo dzieci nie wie, co będzie robiło w przyszłości. Naprawdę. I tutaj w tej sytuacji nasza Piła otwiera im pewną drogę. To jest super i tu powinniśmy w tym momencie przemyśleć to, popatrzeć na przyszłość, co można robić. Jestem za tym, żeby po prostu jak będą drzwi otwarte
Wiosną.
szkoły wiosną, to przyjść, zobaczyć, to wtedy przekonać się i super. Nie zapomnijcie o tym, bo to jest super pomysł. Na przyszłość nasze dzieci będą wtedy naprawdę rozwinięte sportowo i tanecznie, że wow.
A i cała Piła pewnie na tym zyska.
I cała Piła.
Bardzo dziękuję za rozmowę naszym gościom, którzy mogliby jeszcze długo opowiadać, ale tu już kropkę postawimy, zachęcając Państwa do tego, żeby tym tematem zainteresować się szerzej. Cheerleading to sport. My dziś rozmawialiśmy właśnie na ten temat. Rozmawialiśmy z Grzegorzem Witkowskim, Sławomirem Wegnerem. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Do zobaczenia następnym razem.